Dzień dobry, Mariusz Kamiński, Restrukturyzacja Pro. Masz kredyt hipoteczny, który chcesz normalnie spłacać, ale inne zobowiązania zaczynają Cię przytłaczać. Nie martw się, w restrukturyzacji jest na to rozwiązanie. Nie każdy wie, że układ nie musi obejmować wszystkich wierzycieli. Można zawrzeć tak zwany układ częściowy, czyli porozumienie tylko z wybranymi wierzycielami. Dzięki temu na przykład kredyt hipoteczny spłacasz dalej na dotychczasowych zasadach, a warunki spłaty innych zobowiązań oraz ich kwoty możesz ustalić na nowo. Układ częściowy w praktyce pozwala oddzielić te długi, które są dla Ciebie strategiczne i nie chcesz ich renegocjować, od tych, które wymagają restrukturyzacji. Nasz najnowszy klient ma leasingi, których nie chce obejmować układem. Ma też zobowiązania pracownicze i inne drobne wobec telekomunikacji, dostawcy internetu i poczty oraz dostawców z zadłużeniem do 5000 zł. Dlatego po analizie zdecydował się na układ częściowy, obejmujący wyłącznie wierzycieli finansowych, w tym banki i pożyczkodawców oraz dostawców z saldem zobowiązań powyżej 5000 zł. Z wierzycielami objętymi układem możesz w spokojny sposób w okresie ochrony przed egzekucją ustalić redukcję zadłużenia, odroczenie terminu płatności lub rozłożenie na raty zobowiązania, ewentualnie inne sposoby restrukturyzacji swojego zadłużenia. Układ częściowy to ogromne ułatwienie, dzięki któremu zyskujesz stabilność tam, gdzie to konieczne, a jednocześnie odzyskujesz kontrolę nad płynnością i wypłacalnością. Restrukturyzacja to nie zawsze wszystko albo nic. Czasem właśnie układ częściowy okazuje się najlepszym rozwiązaniem. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o zawarciu układu z wierzycielami lub oddłużeniu przez upadłość konsumencką, polub nasz kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję serdecznie. Mariusz Kamiński, Restrukturyzacja Pro.